Witam wszystkich. Co powiecie na polowanie na ludzi? Mamy dzisiaj dobrą noc, aby zapolować na trochę świeżego człowieka, że tak powiem. Policzymy dziadostwo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jasny gwint. Dobra, minus jeden. Minus dwa. Minus trzy chyba. Czy nie jestem pewien. Tak. Okej. No już, już sobie zdali sprawę, że coś się dzieje. Już wiedzą, że ich życie będzie krótkie. Zły strzał. Ale nie, z-, nie kapnął się. Albo kap... Nie no kurczę, w ostatniej chwili zawsze musi mi coś... Okej, poszło. I to nie wiem, czy to nie jest właśnie ten boss, co, co tam ma taką dziwną broń. Więc on na pewno nie pójdzie za jednym strzałem, bo to by było trochę żałosne z jego strony, jakby miał zginąć po jednym strzale w głowę. Tak, to jest właśnie on. Driver Nephi się nazywa. Chyba został sam. Podejdź no pod y, celownik, panie. Kurde. Pudło. Trafiony raz chyba. Nie wiem. Nie no, jeszcze ma kolegę albo koleżankę tam. Dobra, już nie ma. I biegnie. O, jasny gwint. I on ma, używa jakiejś durnej, specjalnej broni. Tequila. Eee, to nie jest dobry pomysł chyba. Puk, puk. Tak, on używa kija golfowego, jeśli się nie mylę. Ej. O, przepraszam, tequila. Yeah! Poszło szybko. To byłoby tyle, jeśli chodzi o tego pana. Zaraz, czy ja dam radę widzieć. Myślę, że już tam nie ma nikogo, więc nie będę tak sobie rozjaśniał, nie muszę. I do not, I don't have to. O, pełno narkotyków. To jest jego specjalna, unikatowa broń. Głowa i unikatowy hełm. Oraz tu jeszcze coś było. O nie, też tak przeciążony. No to jest całkiem wartościowe, aczkolwiek. Trochę. A tego pana jeszcze tutaj nie sprawdziłem. Trzeba by podejść. A on miał jakiś zarąbiście beznadziejny pistolecik, no ale dobra. Ciekaw jestem, ile mam już tej amunicji, której w ogóle nie używałem. A tylko cztery za dużo, to nie jest źle. To będzie tyleż do sprzedawania, że halo. Mm.
Nie wiem, co by tu wywalić. Fiend Roaster, czy to jest dobre? To jest dużo lepsze i lżejsze od tego Flamera, więc bierzemy to. Może nawet będę tego używał kiedyś. Pokażcie, jak to wygląda. A, to jest takie skubane. Patrzcie, jak to wygląda. Zaraz, nie widać dobrze. Czy można jakoś ładniej tego... Po... Okej. Skubane, kurde. Wpakowali tutaj kości na tego, na zwyczajny miotacz ognia. Dla ozdoby tequila. Mogę cię podpalić i tak nic ci to nie zrobi. Nie, no dobra, nie będę taki, bo jeszcze się wkurzy i... I się wkurzy. <clears throat> Aha, dobra, trzeba by uważać, bo tutaj może być jeszcze coś. Teraz trzeba będzie przeszukać cały ten olbrzymi... No to nie jest olbrzymi, ale ten cały teren. Eee, w poszukiwaniu zwłok. Auć, auć, musiałem się przesunąć. No chyba tu nikogo już nie ma żywego. Niech to szlak. Oczywiście musiałem powiedzieć. A to, wiecie co? Nie wiem, czy nie będę zbierał tego, bo to jest aż osiem warte i nic nie waży. Dlatego będę. O! Aha, to jest to stare, to już miałem, przecież to stara rzecz, stare dzieje, stare czasy. Dziesiąty odcinek. Gdzie ty jesteś, kurka wodna? Co ty jesteś? Heh! Witam pana. Panią znaczy. Nie miała ten, znaczy miała ten miotacz łognia. To była chyba ostatnia przedstawicielka, że tak powiem, żywych istot w tym miejscu, nie licząc nas. Zaraz, bo tutaj jeszcze zwłoki gdzieś powinny leżeć, jakieś, co nie sprawdziłem. Czy to jest warte trzydzieści siedem? Dobra, chrzanie, coś takiego za ciężkie. O, zarobiście, w końcu można sobie odpocząć. Po ciężkim dniu, nad kurczę, kilku dniach pracy. Czy nie, nie może pracy, ale w ogóle ciężkich dniach. Nareszcie cała godzina snu. Zaraz, czy ja przypadkiem nie... Zaraz, zaraz, zaraz. Coś mi się wydawało dziwnego, ale coś mi się wydawało. Tak, dokładnie. Przez pomyłkę pomyliło mi się, że waga to jest wartość i zastanawiałem się, dlaczego kurde podniosłem amunicję i ona waży. No to, było, to była wartość. Flamer na chwilę wezmę. Pełno tych kolcowanych kastetów, kurczę, się pojawiło ostatnio. Jeszcze troszkę trzeba przeszukać to miejsce, właśnie tu są jakieś skrzynki, takie pierdóły.
I wiecie co? O, super Steampunk, zarobiście. Jak tylko zrobię... E, jak tylko znajdę trzecią osobę i ją zabiję. O kurczę, ale mi nie idzie. O, powiedziałem. To wtedy y, zrobię wypad do Nowak i... Nie tylko do Nowak, no po prostu na jakieś te... Generalne zakupy i sprzedawanie. Wiadomo. Nie wiem, czy tutaj jeszcze jakiegoś trupa nie ominąłem, ale trudno. Dobra, czas na naprawianie. Ewentualnie pozbywanie się niepotrzebnej rzeczy. piętnaście min, kurczę, bada. Kiedy ja to wziąłem? Kiedy ja to zgromadziłem, no? Zobaczcie sobie człowieka, który, który targa tyle broni tak naprawdę. Zarąbista jesteś, Karolina. Dobra, jeszcze tylko troszkę. Nie chcę wać tego pancerza zwiadowcy, bo on jest rzadki jak na razie, nie? Tylko jeden spotkałem na swojej drodze. Zostawię go tam u siebie w mieszkaniu. Jeszcze troszkę wyrzucić, no. Aha, miałem tu naprawić flamerem, dobra. I będzie. Będzie. Teraz jeszcze tylko jedną osobę załatwić, zabić. I mamy cały pakiet trzech głów. Oj, tutaj coś nie idzie z teksturami. Albo mam wrażenie, albo... Padnij! Co to jest? Okej, już się naprawiło. O nie, to są kaz... Chociaż wiecie co, teraz już nie są takie groźne. Ale jest, jest ich... Nie, to są kazadory. Nie, to są muchy mięsne. Kurczę, mi się pomyliło. Już tak spanikowałem jak idiota. Nieważne. Szukam jeszcze... A to co? Jeszcze trzeciej osoby do zabicia. Zaraz, za... Kurczę. A to skorpion. Jasny gwint. Dobra, ucieka chyba. Chyba że gdzieś tutaj coś mnie atakuje. No właśnie, celowałem w żądło specjalnie. Dobrze. Się trochę boję tutaj normalnie tak chodzić, bo... Dobrze, że jest tequila. Bez tego to by było źle. Autentycznie. Okej, okay, caution, czyli coraz lepiej. Gdzie jest to miejsce? Nie wiem, czy ono nie jest... Okej, wiem, gdzie ono jest. Za zaraz, to jest dziwne w sumie. To tam muchy mięsne są? Z już wiem, gdzie jest trzecia osoba, którą muszę zabić. Znaczy nie muszę, ale chcę. Snajperka jest w bardzo złym stanie, teraz to zauważyłem. Trzeba będzie porobić te zestawy naprawiające. Wiecie co?
Te muchy mięsne to załatwię tym. Bo się chyba bardziej opłaca. Zaraz, tu coś jeszcze jest. A szlak, kurde, rad skorpion tam. Wiecie co? Tequila jakby co, to musisz na swoje... na swoją klatę to przyjąć. Zdecydowanie tak. Pilnuj tam flanki, ok? A, to jest po prostu takie bajorko, nad tym latają te głupie muchy. Chyba to oleję, po prostu pobiegnę dalej, nie będę z tym walczył. Na cholerę mam tracić amunicję, coś takiego. To jest moim... To jest ten cel. To jest mój cel. A to to było tak blisko, ja to byłem tak blisko. What the hell? Nie wiedziałem. Tutaj będzie gdzieś ta trzecia osoba. Nawet nie gdzieś, tylko dokładnie tam powinna być. I widzicie na górze? Tam są pieski takie dwa. To jest osoba, która jest sama i tylko ma te dwa psy. I ona jest, jeśli nie mylę, snajperem. Czy to nie jest tutaj? Nie jest, czy ona nie stoi tutaj przypadkiem? Czy mi się wydaje? Nie, to jest chyba drewno. <laughs> Nie wiem, bo to jest trochę daleko i nie mam pojęcia, co tutaj jest, że tak powiem, żywe, a co nie. Nie no, psy są za duże, znaczy psy są duże, więc to nie jest to osoba, tylko moje zwidy. No nic, na razie nic nie widzę, nic do mnie nie strzela. Hmm. Chyba mogę podejść bliżej. Naprawdę tu nic nie ma? Nie chcę na razie zabijać tych psów, ja... Nie wiem, czy to ma sens. Wolałbym najpierw zabić osobę, potem te psy zostaną... Zaraz, tu jest więcej. Aż cztery rzeczy. Aż pięć. What the hell? Siedem? Może tu jednak są ludzie inni. Chyba są, mi się coś pochrzaniło. Mi się wydawało, że ta osoba jest tu sama. Do diaska, że tak powiem. A nie, to jest mnóstwo psów. To jest po prostu totalna psiarnia, czy jak to nazwać. Także piąteczka. Szkoda, że nie ma, kurczę, tłumika, no. Tak to zabiję jednego psa i wszystkie od razu się zlecą. Tak, jestem detected, ale niby przez co? Zaraz, te psy będą mnie atakować w ogóle? No muszą chyba. No halo, co wy robicie? Atakujecie mnie czy nie? Tak, atakują mnie zaraz, tak? Auć! Yy... Proszę się odwalić.
Eee, troszkę chaosu tutaj. Nie wiem, co się dzieje. Koleżanka, więc gdzieś tutaj jest. Gdzieś tutaj... Be... Nie, to jest pies. Uuu, piękną masz buzię. Buzię? Kurczę, jakiś strzał będzie dziwny. Dziwnie to strasznie. What the hell? Gdzie jest ta osoba? Um, zaraz, zaraz. Gdzie jest ta osoba? Ke?
You like the sight of your own blood?
A jesteś! Nazywa się Violet i używa snajperki. O, zarąbiście, naprawię swoją. O kurczę, zagapiłem się. Ja już prawie zabiłem, no. I coś narobiła. Teraz wszystko od początku. <gasps> Poważnie. No nie, no, nie aż tak źle. Dobra, tym razem zrobię to e, lepiej, ok? Bo nie wiedziałem, że to będzie takie proste. Zrobię to po swojemu. Zresztą najpierw od razu...
You like the sight of your own blood?
Gdzie ona jest? A tu jesteś, od razu. Co ty w ogóle używasz? Zaraz, przecież ty masz snajperka, strzelasz laserem?
You like the sight of your own blood?
Czy mi się wydaje? Ej, odwalcie się, kurde, psy. Au. Wzięli się. Wzięły się i wszystko. Auć! Kurde! Kur...